Wiosna króluje na dworze. Wielkanocny poniedziałek nikt suchy zostać nie może.
Naczynia mamy pełne po brzegi. Wody dużo mamy. Dziewczyny, panny, panieneczki, dzisiaj wodą oblewamy.
W pierwszej chałupie ode dwora jest tam dziewka piękna młoda. Na imię jej Jagna, do Boga i ludzi podobna. A niech się nie boi, bo tam za nią Marcin stoi. Dla jej urody 5 kubełków wody.
W tej chałupce, w tej niedużej, jest tam dziewczę jak kwiat róży, jak kwiat róży, jak lilija, za dynguśnikami się uwija. Za to jej uwijanie 4 kubły wody dostanie.
Za tym płotem, hej, tam w dali, jest tam Hela od kowali. Jak zaśpiewo, echo niesie, tak jakby dziki zwierz w lesie. Za to śpiewanie 7 wiader dostanie.
Dziewczyny, dziewczyny, wiadro wody dajcie, na naszych chłopaków spodnie polewajcie.
O tak!
Niech sobie nie myślą, że to łatwo będzie, dla każdych chłopaków mokrusieńki będzie.